Dzień dobry wszystkim z pokładu samochodu, który ostatnio wzbudził w Was tak wiele emocji, tak wiele różnych emocji, że już sam nie mogłem się doczekać właśnie jego testu. Nowy Suzuki Jimny, Jimny, Jimmy, Jimny, nie wiem jak to wymówić, więc będę mówił w skrócie Jimny, bo tak jest prosto, przyjemnie, miło i łatwo, a wszyscy i tak wiedzą, o co chodzi. Nowy Suzuki Jimny, czyli samochód widmo, samochód, który możemy mieć za kilka lat, czyli jest, ale nie istnieje, może będzie istniał, może będzie wyprodukowany. Słuchajcie, sytuacja jest bardzo skomplikowana. Dzisiaj zamawiamy Jimny'ego, otrzymujemy go za trzy lata. Dziękuję, koniec przekazu. Tak właśnie. Czas oczekiwania na samochód do produkcji w tym momencie, według informacji uzyskanych od sprzedawcy Suzuki, to około trzech lat w momencie zamówienia go dzisiaj. Hmm, absurd. Owszem, absurd. E, sprzedawcy chcą sprzedawać, producent chce produkować, ale przepustowość jest jaka jest. Inna nie będzie, dopóki nie stanie kolejna fabryka. A kolejna fabryka ma stanąć niebawem, ale czy stanie, to tego nikt nie wie. W każdym bądź razie zapotrzebowanie na samochód jest tak ogromne, że tak jak już wspomniałem, trzy lata to jest czas oczekiwania właśnie na nowego Jimny'ego, jeśli chcielibyście go mieć. Ale patrząc na to, że poprzednik był oferowany przez około dwadzieścia lat, to macie sporo czasu, żeby poczekać. Ale właśnie, poprzednik. Jaki był poprzedni e, Suzuki Jimny, Jimny? Był nijaki, jeśli chodzi o wygląd. Nie wzbudzał żadnych pozytywnych emocji w moim odczuciu. Był po prostu średni. Ale miał genialne właściwości terenowe. Nowa generacja Jimny'ego, czwarta już, jest nie dość, że bardzo ładna, nie dość, że pocieszna, to jeszcze jest bardzo dobrym autem terenowym. Ja tego samochodu nie będę testował w jakimś ciężkim terenie ze względu na to, że a, obiecałem, że nie będę tego robił, dlatego że to jest auto, które zostało już zaliczkowane przez klienta. Jest to samochód demonstracyjny salonu, ale z szacunku do nowego właściciela nie będę go brudził w błocie i topił w wodzie. Chciałbym bardziej skupić się na jego właściwościach jazdy codziennej w mieście, na normalnej drodze, jak on zachowuje się, czy przechyla się na zakrętach, czy się trzyma drogi. Bo jeśli chodzi o, o test w terenie tego samochodu, to już Terenwizja przeprowadziła taki test, możecie go obejrzeć na YouTubie, nie chcę im robić absolutnie żadnej konkurencji. Poza tym, jeśli chodzi o jazdę w terenie, jestem w stosunku do nich taki, oni są tacy, w związku z tym nie będę z siebie robił głupka. To auto jest tak fajne, tak śmieszne i tak bardzo e, zwraca na siebie uwagę, że chciałem go testować, jak, przetestować jak najszybciej. Udało się w końcu dzięki uprzejmości P G D. Bartek, dzięki serdeczne za pomoc, że udało Ci się to auto dla mnie załatwić. Biorę je właśnie na zdjęcia, jadę nim pojeździć, jadę się nim cieszyć.
Ja na pierwszy rzut oka, jak podszedłem do tego samochodu, to od razu się uśmiechnąłem, powiedziałem sobie: Jezu, jakie to auto jest świetne. Ono jest mega malutkie, mega kompaktowe, mega zwarte. Przypomina mi lata dzieciństwa, kiedy z kolegami jeździliśmy na przykład po lasach Suzuki Samurajem czy Suzuki Vitarą, chociaż bardziej Samurajem, bo gabarytowo to auto jest bardziej podobne właśnie do klasycznego już Samuraja. Pamiętam genialnie te czasy, zwłaszcza że ja pochodzę z gór, z Karkonoszy, w związku z tym z kumplami jeździliśmy terenówkami, bawiliśmy się w, właśnie takimi rzeczami, dużo frajdy nam to sprawiało i teraz przypomina mi to lata dzieciństwa. A Jimny jest mega fajnym samochodem, bo jest bardzo prosty, jest taki, jaka powinna być terenówka, czyli kanciasty, w środku również niezbyt skomplikowany, wykonany z materiałów łatwo zmywalnych. Nie ma tutaj jakiejś dużej ilości materiału typu tkanina taka, która by się mogła ubrudzić, bo tak naprawdę taki materiał jest tylko na fotelach. Wszystko to są plastiki, jakieś gumy, wykładzina również, która jest w miarę łatwo zmywalna, więc to auto jest pełnoprawną terenówką w moim odczuciu i każdy, kto mieszka w górach, w jakimś trudnym terenie, gdzieś, gdzie musi dojechać błotną, kamienistą drogą, powinien mieć takie auto. Powinien go zamówić już dzisiaj, odczekać te swoje trzy lata i cieszyć się swoim Jimnym. Powiem szczerze, że ja w swoim garażu nie widzę miejsca, ze względu na to, że mieszkam w mieście, nie widzę miejsca na ten samochód. Natomiast z pasji do motoryzacji, z powodu takiego, że ja jestem chory na punkcie samochodów i wszystkie mógłbym tak naprawdę pokochać i mieć, to chciałbym mieć takie auto w garażu. Nie znajduję dla siebie żadne, dla niego żadnej konkretnej funkcji w swoim domu, ale naprawdę to auto chciałbym mieć, choćby nawet dla zabawy. On nie ma trzystu czy tam czterystu koni, ale ma e, w sobie to coś, co powinna mieć naprawdę e, prawdziwa terenówka. Dodatkowo jeszcze ma w sobie mnóstwo uroku i półtora litrowy silnik i waży tonę sto, więc w miarę dobrze jedzie. Nie jest to jakiś demon prędkości, ale naprawdę daje wiele, wiele frajdy. O tym więcej w moim artykule, który będę pisał dla Was w przyszłym tygodniu, a tymczasem jadę na foty, żeby coś Wam ciekawego pokazać, powrzucać i przedstawić Wam Jimny'ego w detalach. Pozdrowionka i do zobaczenia.